Dwóch fitów, które jeszcze nie będę zdradzał, więc tracklista mniej więcej wygląda tak. Te numery są jeszcze losowe, e, nie, nie posortowane, natomiast pierwszy raz proszę bardzo na live e, powiem wam play, e, tracklistę tytułów. No to już mówiłem, Kubańczyk feat Popek, e, Detox, e, produkcja Phantom. Potem Kubańczyk feat e, Czerwin T W M, Hola Hola, też super numer e, na produkcji V B S. Naprawdę V B S-ik zrobił fajny numer, możecie go nie znać, to jest e, raper z Quality, on też jest super producentem. E, Kubańczyk, Kubańczyk, produkcja Kubańczyk, to o tym numerze już słyszeliście. Kubańczyk Młody Kot to już jest dostępny ten singiel. Kubańczyk Uśmiechnięty, produkcja Nilo, to też jest bardzo, bardzo mocny numer. Kubańczyk to moja banda na produkcji Krupek. Kubańczyk Stargard również na Młodym Kocie się pojawi, produkcja Michał Graczyk i Clearmind. Kubańczyk Zatańcz ze mną, to też będzie bardzo mocny numer. Kubańczyk Fit, Młody Kret i Versace, czyli chłopaki ode mnie z osiedla, e, Jogging, produkcja Krupek. E, Kubańczyk Lady Pank dwa oczywiście, produkcja P S R. Kubańczyk Osiedlowe Ławki Fit, a tego wam jeszcze nie zdradzę. E, Kubańczyk Sylwestrowa Noc, e, Kubańczyk e, z nieba i Kubańczyk Jeden Łyk Fit, jeszcze też tego nie zdradzę, ale też będzie fajny, naprawdę fit. Tak wygląda tracklista. Yy, I co wam mogę powiedzieć? No zamawiajcie płytkę na preorder kropka pl ukośnik Kubańczyk. Tam jeszcze dwieście sztuk boksów, tylko dwie boksów, więc sprawdzajcie koniecznie.